Cześć! Witamy ponownie. Tym razem pochylimy się nad zagadnieniem z analizy matematycznej. A mianowicie zajmiemy się zastosowaniem całek potrójnych. Stosujemy je w takich sytuacjach, jak na przykład obliczanie masy, objętości czy momentu bezwładności bryły, wyliczanie środka jej masy, czy wyliczanie energii kinetycznej lub potencjalnej. Pokażemy parę obliczeń na przykładach. W zadaniu pierwszym mamy bryłę ograniczoną w podany sposób oraz gęstość sigma, którą będziemy oznaczać dalej jako łodzik. Obliczymy masę podanej bryły. Wzór na masę to całka potrójna z gęstości po obszarze U. Podstawiamy więc nasze dane i wykonujemy wszystkie potrzebne obliczenia. Na początku wyciągnęliśmy gęstość przed całkę, ponieważ jest to stała. Później wyliczamy kolejno całki po z, po y i po x, aby na końcu otrzymać wynik równy 1/6 sigma. W zadaniu drugim policzymy momenty statyczne względem płaszczyzn układów współrzędnych bryły z początku filmu. Wzory są widoczne na ekranie. Zajmiemy się momentem statycznym względem płaszczyzny OXY, czyli pod całkę potrójną po obszarze U podstawiamy iloczyn Z i łodzika. Wykonujemy podobne obliczenia jak w poprzednim zadaniu, również wyciągając stałą przed całkę i licząc kolejno całki po Z, po Y i po X i ostatecznie dostajemy wynik 1/24 gęstości. Pozostałe momenty statyczne liczymy w sposób analogiczny. W zadaniu trzecim policzymy współrzędne środka masy obszaru U. Więc wykorzystując wzory widoczne poniżej oraz dane z poprzednich zadań, podstawiamy 1/24 sigmy oraz 1/6 sigmy i dostajemy ostateczny wynik równy 1/4. Również tutaj resztę współrzędnych możemy policzyć w sposób analogiczny. Ostatnie zadanie, które Wam przybliżymy, polega na obliczeniu objętości bryły ograniczonej obszarem U. Mamy podane ograniczenia bryły oraz wzór, więc podstawiamy nasze dane i po kolei wyliczamy całki, aż otrzymujemy wynik. Tak jak wspominaliśmy, całki potrójne mają jeszcze parę innych zastosowań. A jeśli chcecie dowiedzieć się o nich więcej, to zapraszamy Was na Gdańską Polibudę.